Linka do 3,5 tony kupiona. <laughs> Za nami taka wielka górka. No to znak, że robimy tak naprawdę ostatnie porównanie, ostatni test tych dwóch samochodów, no pewnie nie ostatni, ale taki, który jest uzupełnieniem tego, co już robiliśmy. Prosiliście o to w komentarzach, żeby sprawdzić napędy w tych samochodach. No i oto Nissan X-Trail i Honda CR-V. Jeden i drugi samochód 4x4 i właśnie teraz na piasku Wam to pokażemy. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Auta jakie są, każdy widzi. Mamy tutaj topowe wersje, jeżeli chodzi o... No w Nissanie to moc i napęd, a w Hondzie właściwie napęd, no bo mamy jeszcze plugina, który jest ośką, mamy tę wersję z ośką, ale napęd generalnie jest taki sam, w sensie silnik 184 konie, Nissan 213 koni. No Nissan ma trochę inny napęd, no bo tutaj z tyłu jest silnik elektryczny i z przodu jest silnik elektryczny, a Honda jaki ma napęd? O to właśnie jest pytanie. Zajdźmy sobie ten samochód od tyłu i zobaczmy. W informacjach tego nie znalazłem. Podobno jest wał, tak właśnie też tak myślę. Zróbmy sobie jeszcze na szeroką kamerę i zobaczmy, czy rzeczywiście tam jest wał napędowy. Może będzie to widać. Bez okularów tego nie widzę, <laughs> czy jest tam wał.
No jakby nie patrzeć, Jest wał.
Jest. Jest tam wał.
Jest to wałek.
Czyli trochę będziemy mieli też porównanie no czegoś, co jest już sterowane tylko i wyłącznie elektroniką, czyli Nissan X-Trail. No bo tam no nie ma połączenia między przednimi a tylnymi kołami, z czymś, co jest takie powiedzmy no trochę bardziej zachowawcze, chociaż no też Honda jest nowoczesna, no bo tutaj de facto mamy do czynienia z dwoma elektrykami, które co prawda są napędzane przez silnik spalinowy, w Nissanie tylko jako generator, w Hondzie jako generator i czasem ten silnik, który wspomaga przy wyższych prędkościach, widzieliście to na naszym teście spalania, chociażby jak jechaliśmy autostradą. No i już, no. Nissan ma trochę więcej trybów, zaraz Wam to wszystko pokażemy. No i lecimy. Ja poproszę Krzysia, żeby mi pomógł, a on będzie tutaj naszym kierowcą. No i zobaczymy, jak to sobie poradzi. No górka, słuchajcie, oczywiście w obiektywie tego nie będzie widać, ale jest konkretna. Chcielibyśmy mieć śnieg, ale śnieg stopniał. Mamy za to taki dosyć ostry, kopny, mokry piasek, bo dzisiaj jest wilgotno, pada od rana. No więc to będzie wyzwanie dla tych napędów, dla tych samochodów. No ale zobaczymy lada chwila, jak to wszystko będzie wyglądało. No to jest X-Trail, którego mieliśmy, którego porównywaliśmy, no chyba właśnie z Hondą CR-V, tylko tam wtedy mieliśmy plugina, mówiliśmy, że tak naprawdę porównujemy z tą normalną, ale tak wyszło. No i teraz zobaczcie, jakie tutaj mamy tryby Jazdy. Mamy nie tylko snow, ale mamy też teren i prawdopodobnie tym terenowym trybem będziemy sobie tutaj jeździć. No oprócz tego mamy jeszcze zjazd z wzniesień.
Asystent zjazdu.
Też możemy go przetestować. Ja jeździłem tym samochodem, jak on był prezentowany, to było chyba w marcu tego albo zeszłego roku, już nie pamiętam. Chyba zeszłego. I tam był tor offroadowy i ten samochód sobie dobrze radził. No ale zobaczmy, jak tutaj na tej naszej nieszczęsnej górce. Co, może najpierw taki podjazd bez zatrzymywania się, a potem na tej mniejszej możemy sobie zrobić z zatrzymaniem.
Tak. I pytanie, ESP włączone czy wyłączone?
No a jak powinno być, twoim zdaniem?
No ludzie zazwyczaj nie wyłączają ESP, bo możemy zrobić dwie próby po prostu.
No, czyli spróbujmy na niewyłączonym. Czyli robimy na niewyłączonym, nie wiem, czy Krzysia słychać, ale zaczynamy od zrobienia próby na niewyłączonym ESP. Poproszę. No i pierwsza próba. 213-konny Nissan X-Trail, G-Force, coś tam, coś tam, ale głównie chodzi o to, że ma napęd na 4 koła i teraz zobaczmy, jak on sobie poradzi. ESP włączone, przypominamy. Oj, bardzo ładnie. Bez najmniejszego problemu. Dopiero na samej górze sobie nie poradził. I zaraz zrobimy to samo Hondą z ESP.
Koniec!
No dobra, no i tak daleko wjechał.
ESP go blokuje teraz.
To teraz zrobimy może bez ESP najpierw. Dobra, to teraz bez ESP ten sam test. Czyli zjeżdżamy sobie w dół. Dokładnie tą samą trasą. To jeszcze taka uwaga, i jeden i drugi samochód jest na oponach zimowych. Oczywiście gdyby były opony terenowe, to te auta dużo lepiej by sobie radziły, no ale to nie o to chodzi. Chcemy trochę zasymulować taką sytuację waszego wyjazdu na narty i stąd taki test. No i druga próba. Teraz jest próba wyłączenia ESP. Powiodła się. Prawdopodobnie powinno sobie lepiej poradzić, ale czy tak będzie? Zobaczymy. No, proszę bardzo. Bez najmniejszego problemu poradziło sobie. No i teraz Honda. W przypadku Hondy tutaj mamy wybór trybu jazdy i mamy tutaj tylko i wyłącznie coś takiego jak snow, nie mamy tutaj terenu, no ale to o to chodzi, żeby sprawdzić, jak te samochody sobie na śniegu poradzą.
Asystent zjazdu.
Asystent zjazdu również z przycisku.
I ciekawostka, ESP jest na wierzchu, nie trzeba szukać, jest
Także ESP jest na wierzchu, czyli nie trzeba szukać w systemie tak jak w Nissanie.
blisko z lewej strony.
No dobra, czyli zaczynamy od testu z włączonym ESP.
Tak.
Poproszę. Elektronika sobie dobrze poradziła w Nissanie, zobaczymy, jak sobie poradzi napęd w Hondzie, który ma wał napędowy, tak jak przystało. Włączona ESP. No, proszę bardzo. Honda radzi sobie z włączonym ESP. Także przycisk nie będzie Wam potrzebny do jazdy zimowej. No i proforma, no bo auto sobie poradziło z wyłączonym ESP, z włączonym, przepraszam. Proforma robimy teraz test z wyłączonym ESP. Ta sama górka. Ten sam bezproblemowy przejazd.
Tu nie jest całkowicie wyłączalne, bo sobie mryga.
Jest niby wyłączone, ale jak złapię trochę poślizgu, to dohamowuje dane koło, żeby...
Ok, czyli jak złapię trochę poślizgu, dohamowuje koło, ale no system działa, tak? Więc nie możemy tutaj powiedzieć, że to jest no, w takim samochodzie, który ma być samochodem rodzinnym, którym macie pojechać na narty, to taki napęd jest w zupełności wystarczający. Teraz zrobimy sobie jeszcze taki teścik, staniemy sobie może z tamtej strony, nie? Bo ona jest trochę mniej hardkorowa, z tamtej strony i zobaczymy, jak te samochody ruszają ze startu zatrzymanego.
No i warto dodać, że jest dużo lepszy ten napęd niż w poprzednich generacjach.
To musisz powiedzieć tak, bo mikroport jest tutaj. Krzysiu mówi, że ten napęd jest dużo lepszy niż w poprzednich generacjach.
Tak, nie ma zwłoki w napędzie i...
Nie ma zwłoki w napędzie, czyli Honda tutaj dopracowała ten element, bardzo fajnie. No to genialnie. To teraz
ESP włączone.
ESP włączone i co, zaczynamy od Hondy, jak już nie jesteś, nie?
Tak, na szczycie.
I na tamtej góreczce. To poproszę. Tak sobie nie radzi. Wyłączmy teraz ESP.
Próbujemy z ESP wyłączone.
Dokładnie tak. Zobaczmy. Wyłączona ESP i ten sam test. I jest zdecydowanie lepiej. Troszeczkę dalej się udało dojechać, no ale dalej to nie jest takie... Przydałoby się całkowicie wyłączalne ESP, nie?
Napęd się przegrzał.
Napęd się przegrzał. Jest jakiś komunikat jest?
Odcięło go. No poczekaj, zaraz zobaczę, czy on dalej się świeci. Jest AWD.
Poczekaj, zobaczę sobie z tamtej strony. No to trzeba będzie Hondę na chwilę odstawić.
Bardzo szybko się poddał.
Szybko się napęd poda, tak szybko jechałeś, Krzysztof. O, proszę bardzo, napęd nam się zagrzał, jest kontrolka. To odstawiamy ten samochód, żeby nam się ten napęd schłodził i zobaczymy potem jeszcze raz.
Schłodził.
A teraz to samo Nissanem.
Genialnie.
Nie, no też musicie pamiętać, że nie będziecie po takim piasku jeździć, tak? To też nie jest tak. Jeżeli znajdziecie się na śliskim, to obciążenie będzie mimo wszystko mniejsze niż tutaj. No tutaj my się zapadamy. Zobaczcie, jak głęboko tutaj. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Ale te koła nam się głęboko tu zapadły. No i próbujemy.
ESP włączone.
Włączone najpierw, tak.
Tryb offroad włączony.
Tryb offroadowy oczywiście włączony. No i zobaczmy, jak sobie Nissan poradzi. No bardzo analogiczna sytuacja do tamtej. Myślę, że wystarczy.
ESP go zabija od razu.
Zabija go ESP. No to teraz jakbyś mógł troszeczkę wycofać i zrobić to samo z wyłączonym ESP. Zobaczymy, czy będzie lepiej. Prawdopodobnie tutaj powinno być lepiej, bo ono jest całkowicie wyłączalne. Co, też się przegrzał napęd?
Nie, jest dobrze.
Dobrze jest. I teraz wyłączone ESP.
No ale też jest limit, jeżeli chodzi o możliwości tego auta. Czyli bardzo analogiczna sytuacja do tamtej. Jak nam się Honda wystudzi, to jeszcze raz spróbujemy z Hondą z wyłączonym ESP. A jest dokładnie to samo, co tam. Tylko no, trzeba pamiętać, że tutaj mamy taki piasek. No zobaczcie, jak głęboko to koło się tutaj znalazło. No to nie jest sytuacja taka, która dobrze symuluje jazdę po śniegu, tak? A tymi samochodami przecież właśnie chodzi o to, żeby jeździć po śniegu. Przecież będziecie jeździć na nartach naprawdę, na przykład, więc no, to nie jest do końca to, o co tutaj chodzi, no ale z braku śniegu chcieliśmy Wam pokazać, jak działają te napędy. Są to napędy, które oczywiście są w pewien sposób ograniczone. Prawdopodobnie też kwestia opony, tak? Gdybyśmy mieli tutaj lepszą oponę, to zdecydowanie inaczej by to wyglądało, no ale tak jak pokazywaliśmy Wam tę ostrzejszą górkę z rozpędu, nasze piękne suwy dały radę. Także jest to naprawdę, no, jesteśmy zaskoczeni tym, że on tak bez problemu sobie poradził, jeżeli chodzi o tą dużą górkę. Teraz czekamy, idziemy sprawdzić, czy Honda jest wystudzona i próbujemy raz jeszcze pojechać Hondą. Sprawdzamy, czy nam się napęd schłodził. Wszystko wskazuje na to, że się schłodził, więc próbujemy jeszcze raz zrobić bez ESP. Właśnie Krzysiu wyłączył. No i zapraszamy ponownie na góreczkę. No i może się przegrzała za pierwszym razem, ale za drugim z wyłączonym, niewyłączalnym do końca ESP podjechała dalej niż Nissan, więc to też ciekawostka. Ale konkluzja będzie taka, że chyba jeden i drugi samochód tak naprawdę na śniegu dałby radę bez problemu, nie?
No, tu się napęd przegrzewa.
Napęd się znowu się przegrzał? Okej, no to ale to jest też piasek, tak? To też pamiętajmy o tym.
Wiadomo, no trudniejsze warunki.
No to są trudne warunki, to nie są warunki dla takich samochodów. Trochę z premedytacją tu przyjechaliśmy. Wzięliśmy linkę holowniczą, jakby się okazało, że się gdzieś zakopiemy. No bo trochę liczyliśmy się z tym, że takimi autami na takim ogumieniu, no to są ciężkie samochody przede wszystkim, no to trzeba mieć świadomość tego. No ale też, prawdę powiedziawszy, nikt o zdrowych zmysłach takich samochodów do offroadu używać nie będzie. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby pokazać, że te napędy działają, a w przypadku i jednego, i drugiego z tych samochodów napędy działają. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.